Dobra, panowie, kamień, papier i nożyce. 3, 4, 3, 4, 3, 4. Dobrze, zaczynasz, Mytkens. Tak robią największe kozaki. Czekaj, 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 bo czekamy na obrazek. Czekaj.
Dawaj, masz fory, kurwa, zacznę.
Uuu, kurwa. Tak robią największe kozaki, kurwa. Mamy obrazek!
Yo.
To! O! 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 O!
Dajcie łapki, dajcie łapki!
O!
Co mam powiedzieć do tej jebanej piczki? Żeby ci zbić pionę, to muszę założyć rękawiczki. Ej, dokładnie to tu dźwięki urwie, bo nigdy bym nie podał ręki, kurwie. O, dokładnie sobie wjeżdżam, jest do wyjaśnienia kwestia. Ej, Mytkens, co ty na to, co ty na to? Piątkę to ci przybił prokurator. O, dokładnie, lecę powiem, Felix na majku i jest ogień. Ej, dokładnie, to nowa szkoła, wypinaj dupę i puszczę fireballa. O, dokładnie, ty ofermo, nie będziesz żygał ogniem, tylko jęczał spermą. Ej, dokładnie pedale, a jak walisz konia, to na koniec zlizujesz białe. O, dokładnie, sobie wjeżdżam, chodzę, to jest tutaj kwestia.
Jedź!
Ej, dokładnie, lecę na skali, a to kurwa jego stara na safari.
Dawaj, Mytkens!
Yo, dajcie ręce. Wow, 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 wow. Ej, jesteś kurwa lamą, czyli zakładasz rękawiczkę, jak się witasz z mamą? To jest tak, ej, tak tu powiem, wchodzę i lecę sobie ziomie. Ej, to jest proste, jak jadę na membranach, twoja pasta jest przejebana. To jest tak, ej, jadę ziomiks, dzisiaj się kurwa nie obronisz. To jest proste, ej, jadę brat, wchodzę i jadę teraz, patrz. To jest proste, tak wchodzę teraz w punch. To jest białas, a to jest kas. Yo, kurwo, na Red Bullu. Powiem ci, kurwa, tu jebany ciulu. To jest proste, jadę właśnie 64 byś nie złożył freestylem. Ej, mordo, tak tu powiem.
Jedź!
Jadę ziomie, ej, to jest proste, jadę synku. To jest Pendolino, a to jest pasażer w kiblu.
Okej!
Dajcie łapki, rozbujajmy to bardziej. Wszyscy, kurwa, wszyscy, tak jest.
Ty się kurwa opanuj! Zróbcie pierdolony hałas!
Dobrze.
I jazda! Ej! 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 Ej!
Ej, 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 ej.
Ej!
Kiedy se wchodzę na majki, wiadomo, że ja tutaj robię destroy. Ty jebana dziwko, chcesz usłyszeć real talk? Przecież ty robisz tyle lodów pizdo, że z każdym się witasz słowami kłaniam się nisko.
Yo, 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 yo! Ej, i to jest proste, jesteś tępym ciulem. Felix się kłania nisko, aż po same kule. Ej, aż po same kule, jak to zobaczą, to nie dadzą raczej łapki w górę.
Ej, Felix się kłania nisko aż po same kule. Ty się tak kurwa kłaniasz, że przysłaniasz te Red Bulle. Ej, dokładnie składasz tutaj rymy ręką skille. Kurwa GML, ale się zmieniłeś.
Ej, jak tu wchodzę, to to jest gadka chora. Jak stoisz, to zasłaniasz obrazki z projektora. Yo, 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 yo. Ej, GML, jesteś debilem. Nie rzucę dwójki, ale zostań w tej pile.
Zasłaniam obrazki, ty tępy łaczku, idioto, na wymiankach nie ma obrazków. Wchodzę, rzucam rymy, ale ten ćpun dopiero teraz to rozkminił.
Ej, co to jest za pizda? Tu nie ma obrazków, w półfinale nie ma Feliksa. Yo, ej, i wchodzę, jadę teraz, a w pile tak samo ciebie już nie ma.
Po ostatnim!
Yo, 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 yo! Mnie tu nie ma w półfinale, wbijam na te bity w dupę ci tu chlupie. Idioto, ciebie nie ma kurwa nawet w grupie. O, dokładnie, masz zajebisty styl. Ja tu będę w półfinale, a ty robisz 0-3.
Jadę sobie w rap. Nie 0-3, ale może 1-2. Ej! Jadę tak pedale, tak sobie na skalę, wygram z tym panem Michałem.
I koniec! Dobra, nie przedłużamy i pytamy, czy waszym zdaniem tą walkę wygrał Mytkens? Czy może Felix? Dobrze, to teraz do was pytanie. 3, 4. Tą walkę wygrywa Felix!